Czy może nam Pani powiedzieć, co to jest budżet obywatelski?
To są pieniążki z budżetu miasta, które, no jak to powiedzieć, obywatele mogą wyznaczyć sobie, na jaki cel one pójdą, jakaś tam suma.
Czy głosował Pan w tym roku lub w ubiegłym na jakiś projekt?
Nie, niestety nie.
A czy gdyby mógłby Pan zaproponować jakąś zmianę w naszym mieście w ramach tego budżetu, to co by to było?
Trzeba by się było zastanowić, chyba mniej inwestycji, które dochodów nie będą przynosiły.
Czy, sądząc z obserwacji, czy jest coś, co Pan chciałby zmienić w naszym mieście w ramach tego budżetu?
Co ja bym chciał zmienić, ale bardzo trudne pani pytanie zadała. Nie mam większego wpływu na zmiany w swoim mieście, ale wydaje mi się, że warto inwestować w młodych ludzi, w kulturę, w ośrodki rozwoju kultury. Nie ukrywam, że ośrodki sportowe, miejsca publiczne, w których mogłaby się nie tylko spotykać, ale rozwijać młodzież, a przede wszystkim brakuje chyba jeszcze takich ścieżek za dawnych lat, jakie były w Borku, ścieżka zdrowia.
Kto może proponować, jakie zmiany zajdą w naszym mieście?
No, przede wszystkim miejscowość poprzez Radę Sołecką ustalają pewne przedsięwzięcia danej miejscowości.
Możemy zadecydować o tym, co zostanie w naszym mieście zrobione?
Myślę, że tak. To tutaj myślę, że to jest sprawa demokracji, byśmy skorzystali, że im większa ilość głosów za danym projektem, to będzie to osiągnięte.
No i ma pan rację, bo głosowanie trwało do 30 czerwca. Czy głosował pan może w zeszłym roku?
Oczywiście, że tak. Lubię korzystać z prawa demokracji, to jest bardzo ważna rzecz, szczególnie dla nas młodych.